Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o promocjach w sklepie oraz w późniejszym etapie rozegramy sobie bitwę T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, a to ze względu na to, że mamy obecnie możliwość zdobycia T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Partizan, czyli po prostu teciaka premium, który ma bardzo ładny skin i to mi się niesamowicie ten skin podoba. A więc y, dobrze, przy, y, jeżeli chodzi o sklep, mamy tutaj promocję na zestawy, które tak naprawdę pojawiły się jeszcze przed wprowadzeniem patcha z F osiemnaście. Czyli mamy tutaj tak naprawdę na praktycznie chyba wszystkie maszyny, na wszystkie zestawy promocje. Jeżeli chodzi o maszyny premium, które bym Wam polecił, e, zaczynając od czołgów, no to poleciłbym Wam T siedemdziesiąt dwa Turmsa, ale Kahida jeden, ze względu na to, że są to maszyny dosyć mocne na swoim B R ze, mają fajne armaty, plus do tego są to maszyny, które dosyć dużo wybaczają. Jeżeli chodzi o Turmsa, kostki zjadają bardzo dużo pocisków. No wiadomo, są to ruskie kostki, każdy wie, jak to wygląda. W przypadku Al-Kahida on troszeczkę mniej zjada tych kostek, natomiast ma bardziej przyjemne działo i będę chciał o nim nagrać Wam materiał, bo jest to po prostu pojazd M B T dwa tysiące, więc w drzewku macie dokładnie jego odpowiednika. Jeżeli chodzi natomiast o kolejne maszyny, które bym Wam polecił, na pewno polecę Wam T dwadzieścia dziewięć, który jest konstrukcją naprawdę, mm, mógłbym to nazwać świetną na swoim poziomie. Macie tutaj pojazd na siedem zero z genialną armatą, wieżą, która jest naprawdę odporna, jeżeli chodzi o klasyczne pociski. Natomiast jeżeli chodzi o hity, no ona niestety łapnie, tak? Ale za to macie armatę, którą strzelicie i najczęściej one-shotujecie gościa, bo macie dużą penetrację, pocisk z ładunkiem, więc tak naprawdę bardzo fajną maszynkę i zarabiającą dosyć dobrze, to trzeba sobie powiedzieć. Ehm, Dalej przechodzimy do maszyny, którą nie do końca wiem, czy Wam polecić, ze względu na to, że jest to Widar. Widar jest o tyle fajny, że z jednej strony macie dalmierz laserowy, macie termowizję na B R osiem zero, dodatkowo macie relatywnie dosyć fajną armatę strzelającą niestety nieprzewidywalnymi pociskami. A to ze względu na to, że macie tutaj, e, oddajcie strzały tak naprawdę hajkami. No a każdy wie, jak w War Thunderze działają hajki. Raz ci to wejdzie i będziesz zadowolony, a w następnej bitwie zagrasz y, pojazdem po prostu świetnie, strzelisz piętnaście razy i żadnego fraga nie zdobędziesz. Więc tutaj musicie się sami nad tym zastanowić, czy wam jest taka maszyna potrzebna. Mm.
Ja natomiast nie jestem w stanie Wam tego do końca polecić lub zniechęcić do zakupu tej maszyny. Musicie sami tutaj podjąć decyzję, bo jeżeli będziecie, mm, zgodzicie się na to, że wiecie, że mm, okej, mam maszynę, która jest troszeczkę chimeryczna pod względem strzelania, to jak najbardziej można ją sobie kupić. Natomiast jeżeli nie lubicie czegoś takiego, no to wtedy Wam to odradzę. Kolejną maszyną, bardzo fajną do zakupu, jest Tygrys. Tygrys z, z dieslem, no bardzo fajna sprawa, macie tutaj Tygrysa dwójeczkę, bardzo przyjemna maszyna, więc tutaj nie ma za bardzo o czym gadać. Tygrys dwa, też znany, bardzo lubiany, na sześć siedem, idealna maszynka. Potem macie T pięćdziesiąt pięć A M jeden, czyli chyba najlepszą maszynę na tym poziomie, na jakim ona się tam znajduje. Bardzo przyjemna, z fajnym działem, dużą odpornością. Macie tutaj strzałki, możliwość strzelania rakietami, więc tak naprawdę bardzo i to bardzo dużo atutów. Nawet nie wiem, czy ten pojazd nie ustawiłbym wyżej w rankingu niż T siedemdziesiąt dwa Turmsa, jeżeli chodzi o polecane maszynki. Więc tutaj musicie się troszeczkę nad tym zastanowić. O, co prawda jest to na niższym, na niższej erze niż tak naprawdę Turms. Natomiast yy, moim skromnym zdaniem jest to maszyna przyjemniejsza od Turmsa. Dobrze, jeżeli chodzi o kolejny zestaw I S sześć, wiadomo, klasyka radziec-, radziecka, czyli sto dwadzieścia dwa z dobrym przeładowaniem, dużo lepszym niż takie I S dwa, I S trzy, więc yy, o tym trzeba sobie pamiętać. No i z pancerzem, który również dosyć dużo odbija. E, oczywiście jeszcze do polecajki mogę Wam polecić te niższe zestawy. One nie są jakoś drogie, a jeżeli ktoś tak naprawdę mm, nie chce wydawać dużej ilości pieniędzy, no to tego typu maszynki niskopoziomowe, wiadomo, nie zarobią kokosów, natomiast są przyjemne i zawsze jakoś tam mogą Wam ten budżet troszeczkę podratować. Dobrze. Jeżeli chodzi natomiast o samoloty, no to polecam Wam oczywiście Fantomy, bo są genialne. Natomiast też są maszyny, których Wam nie polecę. Ale to za chwilkę. Jeszcze Wam polecę oczywiście MiG dwadzieścia trzy M L. Oczywiście to jest maszyna dla bardziej osób już zaawansowanych w lataniu. Natomiast yy, wiadomo, MiG, z racji tego, że siódma era, no to jak będziecie nim potrafili zagrać, naprawdę fajnie zarabia, macie fajne rakiety powietrze-powietrze, więc tutaj można się nad tym zastanowić. A więc dobrze, przejdźmy teraz do maszyn, których nie polecam. Przede wszystkim nie polecam Wam Tornado, jak i Su dwadzieścia dwa M cztery. Są to samoloty, które na swoim B R-ze tak naprawdę mają jedno zadanie. Leć na bazę przeciwnika i ją zbomb. Z racji tego, niestety, że te maszyny na swoim B R-ze przegrywają, jeżeli chodzi o prędkość z takimi maszynami jak Phantom, no to po prostu nie ma sensu ich wykorzystywać, tak? Co? Polecicie na bazę, nie dolecicie do tej bazy, bo na przykład Phantom ją ukradnie, tak? No i zostajecie z ładunkiem, dwoma rakietami. No w przypadku Su tam chyba więcej było, tam chyba cztery. Natomiast, no, jest tutaj z tym problem, tak? To są maszyny właśnie takie, które muszą latać na bazę, więc wiecie, o co tutaj chodzi. Su dwadzieścia pięć K również Wam jakoś tak inaczej. Su dwadzieścia pięć K to jest właśnie tego samego pokroju maszyna co Widar. Czyli z jednej strony jest fajna, jeżeli będziecie robić i walczyć tym na jednostki naziemne, natomiast jeżeli chodzi o walkę powietrzną, to lepiej tym nie walczyć. Więc tutaj również musicie się nad tym zastanowić. A więc dobrze, nie przedłużając, tak naprawdę wejdziemy sobie do już War Thundera, zobaczymy, jak to nam tutaj ta bitewka pójdzie. Mam nadzieję, że będzie jak najbardziej w porządku. A więc dobrze. Jesteśmy w War Thunderze, wchodzimy sobie na radziecką nację, Teciak osiemdziesiątka piątka, znana, lubiana, przez niektórych bardzo ceniona maszynka. Natomiast em, ja nie jestem do niej jakoś szczególnie wybitnie nastawiony. Da się tym fajnie zagrać, natomiast ja jakoś nie jestem zachwycony po prostu radziecką myślą technologiczną. Ale dobrze. Macie tutaj dokładnie to samo działo. Tak naprawdę to jest ten sam czołg, co właśnie Partizan, dlatego wam go pokazuję. Wiadomo, jest on po prostu tylko bez skina. Macie tutaj armatę osiemdziesiąt pięć milimetrów z penetracją sto czterdzieści osiem na bliskim dystansie, tam do dziesięciu metrów. No, przeważnie macie około stu czterdziestu penetracji na tam pięciuset metrach. Nie, na pięćset, sto trzydzieści, wróć. Więc tak naprawdę, no, mm, maszynka, którą niestety musicie nauczyć się weak pointów, pojazdów, do których strzelacie. Jeżeli chodzi o strzały do takiego Tygrysa dwa, jak was źle rzuci, no to od frontu go raczej nie ruszycie. Natomiast od boku jak najbardziej te pociski będą wam tutaj wchodzić. Jeżeli chodzi o Panterę, no to wiadomo, będziecie też musieli postrzelać po wrażliwych punktach. Natomiast nie powiem, da się ładnie tym pojazdem pozabijać. Ale dobrze. Spróbujemy tym tutaj jakąś bitewkę fajną rozegrać. Mam nadzieję, że nam się to uda. Natomiast musimy pamiętać o tym, że nas rzuciło troszeczkę gorzej. Mamy Amerykańców i Niemca po drugiej stronie. Więc walczymy tak naprawdę na B R koło sześć zero sześć trzy. I tu możemy spotkać na pewno Tygrysa drugiego. Jeżeli chodzi o Tygrysa drugiego, no to musimy sobie jednak pamiętać o tym, że Tygrys dwójka w wersji Porsche jest dla nas jak najbardziej do przebicia, natomiast jakbyśmy trafili na H, no to H tak łatwo nie ruszymy, o tym trzeba sobie powiedzieć. Okej. Gościu się na nas nie patrzy, bardzo fajnie. O, M czterdzieści cztery, tylko nie wiem skąd. A, tutaj na górce stał za nim. No dobra. Oj, niestety tak to wyszło. Zdarza się czasami. Natomiast yy, zrzucimy sobie tam po prostu na niego bombkę. Albo nie bombkę, inaczej nalot. Zobaczymy, czy nam w ogóle się da. Bo nie jestem tego święcie przekonany. Ale to z nalotem sobie poczekam. Zobaczę tak naprawdę, gdzie on dokładnie jest, żeby ten nalot precyzyjnie zrzucić. Bo jest to otwarta konstrukcja, więc ym, powinniśmy go zabić. I to dosyć, dosyć, dosyć prosto. Zobaczymy, gdzie on tutaj siedzi. Ja sobie go zaznaczę i ten nalot tam puszczę. Tylko właśnie, gdzie on to był? Drzewko mi zasłoniło.
No i jest. Wybawca czołgów. A on stał tu. To sobie zróbmy nalot.
Бронебойным готово!
Dostałem w armatę. Nie za dobrze. Niestety teraz będziemy mieli dosyć długi czas naprawy. I tak o tyle dobrze, bo mamy bardzo mocną załogę. Natomiast musimy o tym pamiętać, że jednak armatę będziemy musieli troszkę poskładać. E, też troszkę źle strzeliłem, bo myślałem, że go zabiję. Nie no, zaś ładowniczego, serio! Bez jaj.
Бронебойным готово!
Jesteś mój. Niestety, popełniłeś błąd.
Бронебойным готово! Вперед! Есть вперед!
Kurde, w kółka trafiłem, no.
Бронебойным готово!
Artylerię chopkowi zrzucimy. Zaraz zobaczymy, czy go zabijemy.
Бронебойным готово!
Mam nadzieję, że tak.
Есть вперед!
Ach, jeden za jeden trafił. Nie sądziłem, że mnie trafi. Natomiast ta arta by go zabiła. To muszę przyznać. Mamy na szczęście jeszcze jednego teciaka. Również jeżeli chodzi o grę, taka sama. Tak samo się tym gra jak zwykłym, zwykłą osiem piątką, natomiast tutaj mamy troszeczkę troszeczkę cięższą sprawę, bo nie mamy tego, mamy troszkę inne jarzmo i zauważyłem, że te jarzmo po prostu od czasu do czasu wchodzi. W przeciwieństwie do tego poprzedniego teciaka, którym graliśmy. Natomiast to też nie jest jakiś tam fakt, że wiecie, że yy, to jest różnica o sto dziewięćdziesiąt stopni albo tam sto osiemdziesiąt. Natomiast, no wiadomo, są to dosyć no, podobne konstrukcje, więc tutaj o tym trzeba sobie pamiętać. No, różni się tak naprawdę tylko tą armatą, niczym innym. Jak wynik mamy cztery fragi, dwie śmierci, nie jest najgorzej. Natomiast wiadomo, nasz nawalił tam dwunastu isem. Więc tak naprawdę no troszeczkę różnicy. Dobra, tu jest teciak. Ja się tutaj rozglądam. Tutaj ludzie lubią się kampić ogólnie w tej miejscówce. Ale już wiem, gdzie ten gościu tym isem nawalił tyle fragów. On po prostu stoi u nich na respie. Tiger? Eee, kolego, nie ze mną takie numery. Ja wiem, że ty podniesiesz tą armatę. Nasz niestety popsuł ten strzał. Liczyłem na to, że gościu weźmie i go uszkodzi, wtedy mógłbym wyjechać. Natomiast gościu oddał strzał byle jak i efekt tego jest taki, że on nie żyje. No niestety. Liczyłem faktycznie na to, że on to strzeli troszeczkę lepiej. Natomiast no niestety tak to wyszło jak wyszło. Widzę tutaj Shermana. Natomiast nie wiem, czy ten gościu mnie widział. Tak mi się wydaje, że nie. Nie, widział mnie. Na bank mnie widział.
Jednak mnie nie widział, a to się kurde zdziwiłem troszeczkę, nie powiem. Tu mamy jeszcze jednego.
Бронебойным готово!
Ale już gościu nie wyjedzie, niestety nie chciał wyjechać. A to w ogóle Wirbel był, prawdopodobnie. Nie, Ostwind, przepraszam. No. Ale dobrze. Nic. Jak sami widzicie, no tak to wyglądało. Tak wygląda walka tymi teciakami. Jak troszeczkę pokombinujecie, fajne wyniki da się tym robić, więc mm, wydaje mi się, że partyzant będzie też również fajny. Ale dobrze, nic. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z, z, z wami żegnam. Nie przedłużam wam tej niedzieli. Dzięki wielkie. Cześć.